Ale by się wywrócił, kurwa, się nie udało. Było tak blisko takiego dobrego żartu. Cześć, ty siadasz, a ja puk i ty cyk i ty puk. Mikrofon skontroluj. Nie, on się nie rusza.
Już nie poprawiam mikrofonu. Ja już jestem nowym człowiekiem. Nowy rok, nowy ja. No dobra, ostatni raz. Dobra, już.
Czy ja już mówiłem w tym programie, że wiem, że ludzie się nie zmieniają? Ludzie się nie zmieniają. Zmieniają się detale. Ludzie miewają okresy, kiedy wahadło jest wychylone w drugą stronę od tej tak zwanej normy. Prawda jest taka, ludzie się nie zmieniają.
A kto twierdzi, że się zmieniają? Zgodzę się z tym, że jesteśmy jacy jesteśmy, już dosyć mocno to jest predefiniowane, jaki mamy pakiet charakterologiczny i w tym względzie trudno się zmienić.
To jest bardzo piękna i długa odpowiedź naokoło, jak reklama apartu, ale czy uważasz, że ludzie się zmieniają?
Uważam, że ludzie mogą się nauczyć lepiej nad sobą panować i to by gdzieś tam mogło podpadać pod zmianę, ale to też nie nazwałbym tego jakąś trwałą zmianą osobowościową, tylko jakby lepszym zarządzaniem sobą. Ktoś może być porywczy, coś takiego, nauczy się być mniej porywczy, ale nadal jest jakby w głębi porywczy, tylko to sobie jakoś lepiej umie.
Porywczy? Czy ludzie się nie zmieniają?
No nie, ale...
Ty, mamy zgodę wreszcie w jakąś.
Chociaż nie, ludzie się zmieniają.
Aaaa, kurwa!
Bo na przykład... <laughs> Drodzy Państwo, dziękujemy Wam bardzo, że oglądacie Lekko Stronniczego.
Ale drodzy państwo, drodzy państwo.
To dla nas duży zaszczyt, że ktoś nasze te tutaj produkcje w internecie jednak konsumuje, ogląda. Dlatego też właśnie mając na uwadze to, że nas oglądacie, staramy się, aby te odcinki były jak najlepsze. Karol troszkę mniej ostatnio się właśnie stara. Musimy jeszcze o tym porozmawiać z Karolem, ale <laughs> wierzę, że wszystko będzie na dobrej drodze.
Co mam się postarać? Bardziej powiedz mi.
No, żeby odcinki były takie, że ludzie chcieli ich oglądać.
Aha, to jest bardzo taka precyzyjna wskazówka dla mnie.
<laughs> Więc...
Ona mi pokazuje, w którą stronę.
To nie... To oni niech dadzą wskazówki. Nie, bo to zaczniemy słuchać ludzi, to w ogóle pójdzie w dzieło.
To już w ogóle porażka, nie? Józef Stalin mówił, nigdy nie słuchaj tłuszczy. Dzień dobry.
Natomiast też chcielibyśmy wam bardzo podziękować za to.
Podziękować, tak.
Sobie też chciałem podziękować.
No, wiadomo, feel good content. Jak nikt nie pisze maili, to my sami sobie napiszemy.
Drodzy Państwo, bo w piątkowym odcinku był przegląd memów.
Drodzy Państwo.
Jeśli ktoś jeszcze nie widział, to polecamy waszej uwadze.
Nie sortowane po lajkach.
No właśnie. I właśnie w tym kłopot, bo niektórzy czuli się zawiedzeni, bo mieli bardzo lajkowany ten.
Zauważyliście.
I ja pomyślałem, że naprawimy to, Karol, bo no tak, że ja posortowałem po lajkach.
W jaki sposób?
To był numer 1, Karol. To jest najpopularniejszy mem.
Naprawdę? Nie Gądek?
I właśnie Ola, widziałem na grupie, napisała, ta pani Aleksandra Petrut, że się właśnie czuła zawiedziona, że miała te lajkowane.
Tak. Tak. Znam Olę. Mhm. Aha, o nie, no to przepraszamy.
No to jest trochę pomieszane, bo Radek powinien być czerwony na środku, a ty i wtedy by się tak skrywało.
Mhm. Tak. Ale w sumie ty pasujesz.
I ty powinieneś być niebieski, bo masz okulary.
Nie, ty pasujesz. Nie, pasujesz do tego, kuźwa.
Ale ma okulary.
Jesteś taki shady, kuźwa, z boczku.
Czemu mówisz do mnie z boczku? O, zobacz. Kiedy ojciec zawozi cię do szkoły, bo spóźnia się na autobus i drze się na ciebie, że jesteś nieodpowiedzialny, a ty zastanawiasz się, w którym momencie powiedzieć mu, że zapomniałeś plecaka.
Czekaj.
Ale Wini to mógłby być taki stary. Ja przypominam, że cały czas do wylicytowania jest pierwszy numer magazynu Bezbek.
A wiesz, że
W ogóle wiesz, że on już wisi? Półtora kafla.
ja się zacząłem na 900 zł.
No.
Już jest półtora?
Nie, półtora koła, no.
Nieźle. Tam ktoś mówił, że jak my byśmy tam się podpisali, to może by jeszcze więcej to było warte, czy nie? Pewnie nie.
Nie wiem. Tak.
Kiedy wchodzący na grupę dla robiła grupa pod zaborem LS-owców.
No i to jest właśnie obraz wasz, chciałem powiedzieć.
To jest obraz was, nasz.
To jest obraz wasz, ponieważ osoby oglądające Imponderabilia się zachowują kulturalnie, są ładnie ubrani, a LS-owcy no wrzucają memy, no co tu dużo mówić.
Nasz. I palą pokój i rzucają rzeczami.
Taka prawda. Cała grupka Imponderabilia. Stanowski! <laughs>
Ale właśnie odnośnie tego, że nie ma LS-a 18.01 albo 18.03, to nie jest nasza wina, drodzy państwo.
Jezus, tłumaczymy to 78 kuźwa raz.
Dobra, to nie.
YouTube, odświeżajcie kanał albo wejdźcie na kanał.
Ale nie, właśnie nawet jak odświeżają, to niektórym wiem, że się nie pojawia.
Ale jak wejdziesz na kanał, to jest, zawsze.
O, to tego nie było, a to mi się z memem strasznie podoba.
Tak?
Godzina 18, wszyscy oglądają Maciej Gondek.
Maciej.
To się da wykorzystać, to jest zabawne.
Wydaje mi się, że ta klatka może być do takiego mema, który już podjechałem z jednej stronki, ale w sumie zmienię trochę napis i zyskam mój kapitał lajków.
To jest zabawne.
O, właśnie.
Kiedy babcia pyta, czy chcesz siódmy kawałeczek serniczka? Karol wstaje.
Karol wstawia zdjęcie Maciej Gondek. Bonjour.
W sensie, że chce wykorzystać to zdjęcie do mema.
Tak, ale już gotów. Mam nadzieję, że udało nam się odkupić nasze winę.
Połowicznie. Drodzy państwo, wiecie, komu jeszcze udało się...
Drodzy Państwo, wstańcie z kolan. Drodzy Państwo, wstańcie z kolan.
Właśnie padnijcie na kolana. No bo
Rosyjscy oligarchowie latają po Cheeza helikopterem. Wszyscy do Maczka. Lećmy na śmigłach pana.
milioner chciał zjeść McDonald's. Jego pomysł zszokował wszystkich.
Czy to jest artykuł o tobie za 20 lat? Ej, ale to było dobre, tak za 20 lat jesteś taki bogaty i przypominasz sobie, ty, a może po prostu polecę helikopterem po Maka. <laughs>
Rosyjski milioner Wiktor Martynow wynajął za 10 tysięcy złotych helikopter, żeby zabrał go do restauracji McDonald's. Firma czarterowa przyznała, że nigdy wcześniej nie miała takiej misji. Wiktor Martynow wraz ze swoją dziewczyną przebywał na wakacjach na Krymie. O.
No to dobra lokacja na wakacje przecież Krym, nie?
Czyli na Ukrainie przebywał, tak?
Tak.
Przecież nie wiem, bo już teraz różne mapki różnie podają.
Naprawdę?
No, jak jest zaanektowane, to jest czasem taka przerywana linia.
Ale są oficjalne mapy, które już jakby mówią o aneksie?
Nie, na Google, sprawdzałem to nawet z mamą chyba. Google Mapsy pokazują to jako sporna.
No co ty? Chyba Ukrainę pokazują. Tak? Jako sporna? Co ty gadasz?
Coś takiego.
No dobrze, no i pan rosyjski oligarcha przebywał tam ze swoją dziewczyną na Krymie. Ja mam pytanie, na Krymie to jak co się je tam, jak się jest tam nad wodą?
Kraby, jakieś inne homary, krewetki.
No to Czy miał dość pysznych owoców morza i pysznego tego, co daje ziemia krymska?
A to nie ma McDonalda na Krymie?
Pewnie był na jakiejś, wiesz, był gdzieś w jakiejś takiej wioseczce i musiał do miasta podlecieć. Tak to rozumiem. Trafił do Krasnodaru.
Nie, przebyli ponad 600 kilometrów. 600 kilometrów, stary.
Pomaka?
Do Krasnodaru, najbliższego rosyjskiego miasta z restauracją McDonald's.
Jaki koleś!
Na Krymie Zachodniej firmy mają...
Wow!
Na Krymie Zachodniej firmy mają zakaz działalności od 2014 roku.
A, okej. Od rewolucji...
Jakiej rewolucji? Od wojny. Czemu im zakazali działalności?
Nie mam pojęcia.
Jak poinformowało Daily Star, Martynow nie oszczędzał przy składaniu zamówienia.
Ników.
Ja cię chciałem zapytać, Włod, kiedy ty już będziesz bogatym
Ja już jestem bogatym polsko-ukraińskim oligarchą.
polsko-ukraińskim oligarchą i będziesz kiedyś na wakacjach gdzieś, no w jakimś takim właśnie pół kraju, pół Rosji, to czy też jakby cię tak mega chwycił głód, pomyślałbyś, co to jest dla mnie 10 zł jest splunąć przez lewe ramię.
To jest dla mnie wspólność przez lewe ramię.
Chodź, Moniczka, wskakuj, hopsa. Polecimy do Maczka, zjemy coś normalnego. Przypomnijmy, on chciał zjeść coś normalnego.
Coś normalnego. Co? A co? To wymień trzy normalne rzeczy.
Czyli, no to jest coś normalnego. Wszystko jest normalne, tylko na przykład, nie wiem, w Polsce się nie je tego, co w Chinach, no ale to oh my god, niesamowite, nie?
Na przykład jedzenie psów w Polsce nie jest normalne.
Znaczy wiesz, w ogóle inaczej, dla mnie już od jakiegoś czasu jedzenie mięsa jest nienormalne, ale nie mówię, że jak ktoś je mięso, to jest pojebany. To różnica.
Nawet ja?
Natomiast ty nie jesz mięsa, ty jesz w McDonaldzie. That's a huge difference.
O.
O.
Wiecie, co z nim zrobić.
<laughs>
Nie dajesz sobie w ogóle takiej furtki w głowie, że nie wiem, za 5 lat czy 10 lat.
Jakiej furtki w głowie? Co? Wrócę do jedzenia mięsa?
Tak.
Możemy się założyć, jak chcesz, bo ja wiem, że nie wrócę.
No ale ja nie chcę się zakładać.
A, okej, dobra.
Zakłady są nieetyczne.
<laughs> Zakłady przetwórstwa drobiu głównie. Natomiast nie wiem, czy za 5 lat będę weganinem.
Weganinem.
Chciałbym być, ale lubię masło. O, premiera włączyć, montujemy od razu? Dobrze.
Karol, czy ty masz tak, że ty...
Mam tak.
Bo ty jak sam siedzisz, to tak nie masz, że nie masz nic...
Ja mam jeszcze gorzej, stary, jak siedzę sam. Kurwa, stary, jak siedzę sam czasem, jak sobie posłucham swoich myśli, przez chwilę tak jak, nie?
Co ty mówisz? Serio mówisz?
Porażka. To leci strasznie szybko.
W Pompejach odkryto starożytny stragan ze street foodem.
Tak a propos McDonalda.
Zobaczcie. Taki obraz nasz.
<laughs> Taki obraz nasz Pompejan?
Właśnie. Chodzi o to w tym artykule, że nasz sposób zdobywania pożywienia i kupowania street foodów jest po prostu głęboko zakorzeniony w nas, że już nawet w Pompejach
Ale to jest niesamowite, tak, bo ten stragan naprawdę wygląda, jakby to było stoisko, tak, że tutaj
nawet są zachowane obrazki. Zobaczcie, kuraka pan kupi.
kuraka, chyba psa. Kto wie, czy nie było tam psiny, bo jest namalowany pies, jak tak jakby na smyczy, jest kogut.
Tak. Zobacz, jaki kurak.
I w ogóle to faktycznie wygląda jak taki stół na trzy strony, jakby z miejscami, albo z miejscami, gdzie się wkładało garnki, albo po prostu z miejscami, gdzie się wlewało na przykład te zupy różne i one tam były podgrzewane pewnie.
To jest pies. Albo hiena może jakaś, nie. Z dużymi garami. No, taki, tak jak ten na tych stołówkach, że masz różne rzeczy powkładane i tak stoisz i jest tacką, tak, to trochę tego, trochę tego, tak.
Tak. Tak, ale w ogóle czaj, przecież to Pompeje zostały zalane przez wybuch wulkanu w 79 roku naszej ery. W 79 roku, czyli 2000 lat temu.
Mhm.
I oni mieliby już wtedy normalnie działający taki targ ze street foodem, że wtedy rozkminili, że nie trzeba gotować w domu, tylko można zjeść na mieście?
Ja myślę, Karol, że
2000 lat temu?
ja myślę, że 2000 to nie jest wcale tak dużo lat, jak się wydaje.
No nie no, z perspektywy rozwoju mózgu Homo sapiens to nie jest aż tak dużo.
To jest nic. My jesteśmy tymi samymi ludźmi, Karol, którymi byliśmy 5000 lat temu.
Ale jeszcze raz mi tak zrób. Ale mocniej trochę, jakbyś mógł tak.
Więcej nie mam siły.
Słyszałeś, że też w Pompejach odkryto człowieka zastygłego w lawie, który się masturbował, jak wybuchł wulkan. Zdjęcie ciała mężczyzny z Pompejów trzymającego jedną rękę na butelce, a drugą w okolicach krocza zamieściła parę dni temu użytkowniczka Twittera i z masturbującego się człowieka wkrótce żartowali ludzie na całym świecie. Niestety, powodem takiej pozy mogła być śmierć w męczarniach. To akurat nie jest bardzo zaska.
O, a czemu?
Włod, oni zostali zalani przez wybuch wulkanu. No jasne, że to była śmierć w męczarniach. Słynne pozycje tragicznie zmarłych mieszkańców Pompejów z rękami na twarzy, czołgający się czy klęczący wcale nie oznaczają, że zostali zamrożeni w czasie i skamienieli w takich pozycjach, w jakich byli, gdy doszło do erupcji Wezuwiusza.
Ale to...
Nie udusił ich pył. Badania wskazują na falę ekstremalnego gorąca jako przyczynę zgonu.
Matko, straszne to jest.
A, no tak, no straszna śmierć, absolutnie straszna śmierć. No ale z drugiej strony, ja jednak lubię myśleć, bo ten pan nie żyje już od naprawdę bardzo dawno. Skoro już wybucha wulkan nad miasteczkiem, w którym sobie mieszkasz, a ty akurat jesteś w pewnym momencie intymnego zadowalania się sam ze sobą.
Mhm.
Teges, schmeges, fon, fon, fon.
Mhm.
To nie jest aż tak najgorsza śmierć pod słońcem, no come on. Możesz być toczony przez ciężką chorobę przez lata, cierpisz, odcinane ci są kończyny, jesteś operowany, tracisz nadzieję, gaśniesz w oczach.
Ale
Albo możesz być przy zadowalaniu samego siebie jedną ręką i umierasz z gorąca w ciągu kilku minut.
to jest w ogóle nie jest fajna śmierć.
Uważam, że to jest nie najgorsza śmierć. Mówię serio, żeby było jasne, że ja tu nie żartuję. Ja bym mógł taką.
Ja patrzę cały czas na tego pana.
No i co, i widzisz mnie w tym?
No ale to właśnie oni mówili, że to nie stało się, że zamroziło ich w czasie, tylko właśnie oni mogli jeszcze chwilę jakby się ruszać, tak? To czemu on złapał za swoje przyrodzenie wtedy?
No to może jak albo może pomyślał, o nie umieram, czy jeszcze zdążę? <laughs>
Karol, nie, to tylko ty tak myślisz. <laughs>
Mój mózg jest zniszczony. Ja jestem po prostu, wydaje mi się, że już nic mnie nie czeka w życiu. Co o tym sądzisz?
No to kurwa, Karol, poczekaj.
<laughs>
Co o tym sądzisz? Proszę bardzo, Władek Makarow.
No, pokazuję ci człowieka zastygłego.
No już powiedziałem, co o tym sądzę. Sądzę...
Wiem, gdyby nie pił, to chociażby było okej, tak?
Nie pił? Czy...
No bo tu jedna ręka zastygła na butelce.
Tak?
Tak, tu jest jedna ręka na butelce, druga na penisie, przyrodzeniu, małym wacku, jego małym przyjacielu.
Ugh. Może jak go oblało, to już nie żył. Czemu jest ręka na butelce?
Bo może popijał wino i walił konia. Zalany po tym, jak upił się winem i zmarszczył Freda, spał <laughs> i spadła lawa.
Tak.
No to jest śmieszna śmierć wtedy też. Czyli on już był po tym swoim self-massage, że tak powiem, i bum, Pompeje.
Tak. Tak.
Dobre, to mi się podoba też. <laughs> To jest też dobra śmierć w takim razie. Czyli w ogóle w stanie błogości umarł. Czym zaczęliśmy dzisiaj odcinek? Rosyjskim oligarchą, no który latał do Maka.
Kim?
No a propos latania w ogóle, to widziałem ostatnio śmieszny filmik, gdzie to właśnie...
W skrócie chodzi o to, że To jest jakaś...
Ale pan sunie.
Gdzie ta miejscowość jest? To jest jakaś dzielnica miejscowości, czy sama miejscowość cała?
Gdzieś w Kalifornii. Nie, no myślę, że jakaś miejsce, albo nie, albo może część miejscowości.
W której właśnie ludzie mają na podjazdach i na swoich chodnikach samoloty, którymi mogą sobie dojechać, dokołować do pobliskiego lotniska, żeby sobie właśnie polecieć do Maka.
Jak tak zupełnie serio, jak myślę o tej miejscowości, to ja myślę, że to jest jakaś miejscowość, która jest trochę oddalona na przykład od LA, także wiesz, no LA słynie z korków. I myślę, że po prostu to jest taka właśnie, to są takie nawet dalej niż suburbia, to jest taka po prostu już wieś. I ponieważ są tam ludzie, którzy mogą sobie tam mieszkać, ale czasem muszą dojeżdżać do pracy do dużego miasta, dolatywać, no to wybierają właśnie dolot, a nie dojazd i lecą sobie normalnie, no w LA jest od cholery małych lotnisk.
Mhm. Dolatywać do pracy. Moja mama ma koleżankę w Stanach, która ma chłopaka, który właśnie do pracy dojeżdża w jedną stronę ponad godzinę, czy półtorej godziny.
Mhm. No.
Trzy godziny dziennie w aucie siedzisz. Codziennie.
No. Z bez sensu, nie? Ludzie nawet w Warszawie też tak mają, którzy dojeżdżają spoza Warszawy, żeby w Warszawie pracować, na przykład dojeżdżają do tych park and ride, nie? Park and ride i potem wsiadają do metra albo do kolejki i też tak dojeżdżają.
Mhm. Park and ride. I tak byś miał taki samolocik, pyk, pyk.
No właśnie, ja się zastanawiam, jak często ludzie z takiego samolotu korzystają, żeby dolecieć do tej swojej pracy albo gdzieś tam. No bo to, co jest najdziwniejsze, to nie, że ludzie mają samoloty, tylko że mają garaż przy domu, który mieści samolot.
Codziennie chyba, nie? A taki... Zobaczcie. Western Drive.
Tu jest po prawej też.
No, tu jest jeden. Tu jest drugi.
Tu jest drugi, tam jest trzeci.
No, nie, gdzie?
O, już znikły. Przeładowało kamerę.
Tak?
Chyba tak. No widzisz, że jest inny dzień w ogóle. Jak przejechałeś ulicę?
A, jeden, drugi, trzeci.
Tu już jest inny dzień. Tak. Ale są takie maluśkie.
Okej.
One są trochę większe od samochodu tak naprawdę.
No to są takie...
Ale droga jest super szeroka. To fakt. Jest super szeroka.
A ile taki samolot kosztuje? Z 300 tysięcy złotych?
Mhm.
Czy dolarów? Złotych?
Nie, złotych, złotych. Drodzy Państwo,
Drodzy Państwo, bardzo dziękuję wam również.
bardzo Wam dziękujemy, że spędziliście z nami wtorek. Mamy nadzieję, że ta garść ciekawostek i informacji ubogaci wasze życie. Trzymajcie się ciepło. I pamiętajcie, że
Oni teraz tak nie pokazuj na mnie palcami.
choćby wasze życie czasem było zasnute mgłą i wydawało wam się, że nie jest tak źle, że nie jest tak dobrze, to pomyślcie, że nie jesteście człowiekiem, który świeżo po masturbowaniu się z butelką wina zastygł w lawie.
Nie wiesz tego, czy tak się stało.
Nie wiem tego, ale mogło się tak stać, a to mi wystarcza. <laughs> I pozostańcie Stronniczy.
Lekko.